Przedstawiam Państwu zawodników. Patryk Huszcza z numerem sześć zawodnik. Wielkie brawa! Zawodnik z numerem siedem Michał Zadykowicz. Wielkie brawa dla Michała. Zawodnik z numerem osiem Michał Gądek. I zawodnik z numerem dziewięć Paweł Trukawka. Wielkie brawa dla panów!
I przechodzimy do póz obowiązkowych. Postawa przodem, line up. Prawo zwrot, postawa bokiem. Prawo zwrot, postawa tyłem. Prawo zwrot, postawa bokiem. Prawo zwrot, postawa przodem. I pierwsza poza, bicepsy przodem.
Dziewczyny, panowie się podobają, bo jakoś nie słychać dziewczyn. Wielkie brawa!
Dziękuję. Druga poza, najszerszy grzbietu przodem. Dziękuję. Klatka piersiowa bokiem, dowolnym bokiem. Dziękuję. Triceps bokiem, dowolna strona. Dziękuję. Tyłem. Bicepsy tyłem.
Ładnie, ładnie, Paweł.
Dziękuję. Najszerszy grzbietu tyłem. Dziękuję. Przodem. Mięśnie uda i brzuch.
Dziękuję i dodatkowa poza, klatka piersiowa przodem, tak zwany most muscular. Dziękujemy, zawodnicy, cofamy się dwa kroki do tyłu.
Wielkie brawa!
Michał Gądek, brawa!
Zwycięzca kulturystyki Open Mężczyzn.